Z Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie podszedł do Jezusa, lecz na widok silnego wiatru uląkł się i zaczął tonąć. Dopóki patrzył na Jezusa, szedł po wodzie. Lecz na widok wiatru, to znaczy w momencie, w którym oderwał wzrok od Jezusa, zaczął spoglądać na wszystko wokół, zobaczył, że siły natury na niego napierają, że sytuacja, w której się znalazł, jest nienaturalna. Wtedy dopiero zaczął tonąć. Skupienie wzroku na twarzy Jezusa spowoduje, że utrzymamy się na wodzie. Do zobaczenia jutro.